Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór. Posłuchajcie dobranocki. Młoda kobieta wracała do domu z pracy samochodem. Jechała bardzo ostrożnie, gdyż auto było nowiutkie, wczoraj odebrane i opłacone z oszczędności męża, który z wielu rzeczy zrezygnował, by móc kupić właśnie ten samochód. Na bardzo zatłoczonym skrzyżowaniu kobieta zawahała się przez moment i to wystarczyło, by uderzyła błotnikiem w tył innego samochodu. Wybuchła płaczem. Jak będzie mogła wytłumaczyć tę szkodę mężowi? Kierowca drugiego auta był wyrozumiały, ale wytłumaczył jej, że muszą wymienić sobie numery prawa jazdy i inne dane. Kobieta szukała dokumentów w plastikowej torbie. Wypadł z niej kawałek papieru. Zdecydowanym charakterem pisma napisane były te słowa. Gdy zdarzy się wypadek, pamiętaj, skarbie, że ja kocham ciebie, a nie auto. Powinniśmy o tym zawsze pamiętać. To ludzie są najważniejsi, nie przedmioty. Gdybyśmy poświęcali tyle czasu ukochanym osobom, ile poświęcamy naszym ukochanym przedmiotom, świat na pewno byłby inny, byłby dużo lepszy.